Witam was w kolejnym odcinku zapomnianych serii LEGO. LEGO Dimension. Chodziło to o to, że kupowaliśmy zestaw, w którym była gra na konsolę.
Tutaj
Wyświetla wam się taki startowy zestaw. Mieliśmy w nim portal oraz figurki, jeszcze pojazd Batmana. Jeżeli zeskanowaliśmy to na tym właśnie portalu, to wtedy mieliśmy to w grze. Działało to tak, jak kiedyś mieliśmy w Angry Birdsach też takie portale, do Angry Birds Go, do Angry Birds Star Wars. Jeżeli ktoś grał, to działało to na takiej samej zasadzie.
kupowałeś
Kupowałeś figurki i skanowałeś. Tutaj macie przykładowy z Pory na przygodę, z Lego Chimy. Mieliśmy z naprawdę różnych serii Lego. Zobaczcie, jak dużo ekstra figurek mieliśmy. Na przykład Scooby-Doo i Kudłatego. Z Ninjago mieliśmy kilka figurek, w tym nawet Złotego Lloyda.
z
Z Lego Chimy są figurki Pory na przygody.
ki
Mamy Fina, mamy Jake'a, mamy jeszcze tą fioletową chmurkę, nie pamiętam jak ona się nazywa. I nawet mamy Marcelinę.
dwa
Simpsonów, Kicie Rożek, Jokera, Harley Quinn, Sonika mieliśmy.
Supermana,
No, tych figurek jest dużo. Nie wiem, czy są tu wszystkie, ale wydaje mi się, że mogą być tu wszystkie na tym obrazku.
nie
Ale jeżeli nie są wszystkie, to napiszcie, jakich tu nie ma. Później dinozaury. To nie jest Lego Jurassic World, to są dinozaury. Tutaj mieliśmy figurki różnych dinozaurów, ale były też zestawy, w których nie trzeba było budować dinozaurów, była po prostu jako figurka. Tu na przykład wyświetla wam się taki zestaw. Tutaj polują na tego dinozaura, jak widzicie. Takim samolotem. Kolejny zestaw, taka furka z klatką, dwa dinozaury. No całkiem ciekawe zestawy.
Gry planszowe Lego.
Planszę musieliśmy zbudować z Lego.
Mieliśmy Ninjago, Rus, był.
Mieliśmy tam takie serie jak Ninjago, Star, Harry Potter. Tych serii było dosyć sporo. Była to gra planszowa, rzucało się tam kostką.
Rzuc do
Dobrze zasad nie znam tej gry, ja nie mam żadnych z tych gier Lego.
Jeżeli
Jeżeli teraz by wróciło, to uważam, że miałoby to naprawdę duży potencjał takie gry Lego. No zobaczcie, wszystko z klocków. Ja bym na pewno chciał zakupić sobie taką gierkę. A wy chcielibyście sobie taką zakupić? Napiszcie o tym w komentarzu. Kolejną zapomnianą serią jest Lego Sport. Jak widzicie, mamy ziomeczka tutaj, który sobie jeździ na desce, ale były też również inne sporty niż tylko deska, na przykład piłka nożna. Mieliśmy zestaw ze stadionem, na którym mogliśmy rozegrać mecz piłki nożnej i przepraszam, że taka słaba jakość zdjęcia. Mieliśmy jeszcze zestawy z N B A, mamy kosz, mamy koszykarza, który zrzuca do kosza, jest na fajnym takim podnośniku, że podskakuje jakby i wrzuca do tego kosza. No fajny pomysł. Były także zestawy z różnymi koszykarzami. Kolejna seria Lego, czyli atomówki. Tutaj dostaliśmy tylko dwa zestawy. W pierwszym zestawie był Mojo Jojo, Bójka, Brawurka i jeszcze jednorożec. Widzimy brawurkę na desce, Mojo Jojo w aucie, jednorożec rzuca jakąś babeczką. Jest tu chyba sklep jubilerski, ponieważ można się domyśleć, że jest ten diament tutaj u góry. A drugim zestawem z atomówek jest otóż ten zestaw. Mamy tutaj bajkę, jeszcze tą dziewczynkę, princess i jeszcze tam jakieś jedno słowo.
P
Tutaj na dole pisze, jak ona się nazywa, ale nie widzę dobrze. Jeszcze jakiegoś takiego małego stworka, który zjeżdża na zjeżdżalni. No i w zestawie mamy plac zabaw, w którym jest zjeżdżalnia, karuzela, katapulta z kanapkami z mlekiem. Ale wy nie rzucajcie kanapkami, proszę, nie róbcie tego. Jeszcze tam radio jest z tyłu i jeszcze ta dziewczynka jest w tym robocie.
One z nią walczyły, ale dobrze nie pamiętam, o co chodziło. Jak ktoś wie, to niech napisze, ja tego tyle lat nie oglądałem, że nie pamiętam. Nawet nie pamiętam, jak się nazywa. Napiszcie mi w komentarzu, będę wdzięczny. Serduszko wam dam. Ja wam przypominam serię Lego, a wy mi przypomnijcie, jak to było w tych atomówkach. Lego Junior, nie ma już tej serii Lego. Polegało to na tym, że zestawy były od czterech lat. Teraz po prostu w danej serii mam przedstawiony zestaw, że ten jest od czterech lat. Kiedyś takiego czegoś nie było, było po prostu Lego Junior i tu po prostu były zestawy od czterech lat. Na przykład taki box, jaki tutaj widzicie. Gdy cofniemy się na przykład do roku dwa tysiące trzeciego, to tam mieliśmy serię Lego for Junior. Nie Lego Junior, tylko Lego for Junior.
Junior.
Przykładowymi zestawami z tej serii jest właśnie ta remiza strażacka lub, jak teraz widzicie, stacja benzynowa. W tych zestawach z Lego Junior była naprawdę prosta konstrukcja, ale te zestawy mi się naprawdę podobały. Były tam z Ninjago, te zestawy mi się podobały też z Ninjago bardzo. Pomimo że te konstrukcje były proste, to uważam, że seria była naprawdę fajna. Były tam jeszcze z Batmana, mieliśmy zestaw, z Lego, z Iniemamocnych też były zestawy. No ogólnie, no mega fajne. Po tej serii wyszło naprawdę sporo zestawów. Tutaj macie jeszcze przykładowy z Ninjago, taki z Zane'em, z synem Garmadona, z łódką Zane'a, w sumie motorówką bardziej.
Tak.
Fajny zestawik. Teraz klikaj playlistę z najlepszymi filmami na moim kanale lub inny film, który ciebie najbardziej interesuje.